Czołem, moi drodzy. Jestem prawie pewien, że wraz z rozwojem waszej przygody w wirtualnej rzeczywistości na waszej drodze stanie w końcu SideQuest. SideQuest to nic innego jak aplikacja bardzo podobna do sklepu Oculusa. Z tą różnicą, że znajdziecie tam dużo niezależnych gier. Jest ich naprawdę tysiące. Plusem SideQuesta jest fakt, że jest to platforma, która łączy zarówno deweloperów, jak i graczy. Dzięki temu mogą oni wejść ze sobą w kooperację i wspólnie działać nad tym, żeby gry wydawane na Oculusa były jak najlepszej jakości. Wygląda to tak, że deweloperzy wrzucają na SideQuesta swoje wersje demonstracyjne, wersje testowe, ale również wersje pełne, gdzie wy jako gracze możecie je sobie pobrać, przetestować i wypisać swoje uwagi. Dzięki temu deweloperzy wiedzą, na co mają zwrócić uwagę, co mogą poprawić i każdy na tym korzysta. Takie gry, jeżeli się przebiją swoją popularnością, często lądują później w sklepie Oculusa. Jednymi z popularniejszych tytułów, które znajdują się na SideQuestie, to na przykład Pavlov czy Contractors. Ale żeby nie było, że SideQuest to tylko platforma, która niesie ze sobą dostęp do różnego rodzaju gier, musimy zwrócić uwagę jeszcze na dwa pozostałe aspekty. Pierwszy to możliwość konfigurowania za pomocą SideQuesta naszego headsetu Oculusa. Czyli w zasadzie dzięki temu narzędziu możemy sobie regulować odpowiednie suwaki, które wpływają bezpośrednio na to, co zastaniemy, jeżeli chodzi o obsługę naszego urządzenia. Możemy tam zmieniać zarówno rozdzielczość, jak i parametry związane z nagrywaniem filmików. O tym sobie opowiemy za chwilę. I trzecim takim aspektem, z którego ja korzystam, jeżeli chodzi o SideQuest, to możliwość właśnie zgrywania plików bezpośrednio na mój headset. Wiąże się to chociażby z tym, kiedy testowaliśmy aplikację Big Screen i mogłem sobie do odpowiedniego folderu w Oculusie zgrać mój film. Także jak widzicie, SideQuest to przynajmniej trzy kategorie. Różnego rodzaju gry, możliwość zmiany parametrów, ale również możliwość zgrywania plików bezpośrednio z Oculusa i na Oculusa. Zapraszam Was zatem, abyśmy zobaczyli wspólnie, o co w tym SideQuestie w ogóle chodzi. I tak, moi drodzy, jesteśmy właśnie w SideQuestie, tak to właśnie wygląda, ale może zanim opowiemy o samym SideQuestie, powinienem Wam opowiedzieć, w jaki sposób właściwie ten SideQuest można zainstalować, bo nie wiem, czy wiecie, możecie go mieć zarówno na komputerze, tak jak ja mam tutaj właśnie, ale możecie go też mieć na telefonie z obsługą Androida. Także w tym wypadku wybór należy do Was. Ja w tym filmiku nie będę Wam tłumaczył, w jaki sposób zainstalować SideQuesta, ponieważ doskonale zrobiła to ekipa z serwisu VR Polska, dlatego zapraszam Was serdecznie pod ten adres i tutaj możecie sobie spokojnie, krok po kroku przeanalizować, w jaki sposób łatwo, szybko i przyjemnie zainstalować SideQuest na swoim komputerze. Wracając zatem do SideQuesta, zajmiemy się pierwszą kategorią, o której mówiłem, czyli dostępie do gier. Zobaczcie, tutaj macie przegląd kategorii.
które dotyczą właśnie gier, jakie znajdziecie na SideQuestie. I są to wersje zarówno demonstracyjne, jak i wersje pełne, wersje płatne, wersje bezpłatne. Jest tego parę tysięcy, także myślę, że w tydzień tego nie ogarniecie. Bardzo dobrze jest to wszystko posegregowane. Tak jak widzicie, możecie sobie zobaczyć gry z wczesnym dostępem, gry polegające na lataniu, gry typu fitness, strzelanki i tak dalej. Zobaczmy sobie przykładowo Dooma. Wygląda to bardzo podobnie jak w aplikacji Oculusa. Aby zainstalować taką aplikację, wystarczy sobie skorzystać z tego przycisku i aplikacja ląduje nam w naszym headsecie, dzięki czemu później możemy ją uruchomić. Pokażę Wam od razu, w jaki sposób to zrobić. I tak, jesteśmy w naszym głównym okienku z aplikacjami. Wchodzimy sobie tutaj na zakładkę Nieznane źródła. Ja na potrzeby tego testu ściągnąłem sobie Slendermana i zobaczmy, tutaj wyświetla nam się ta aplikacja. Klikam sobie. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, jak Slenderman ściga mnie po lesie, to dajcie znać, zrobię taki gameplay. Natomiast wracając do SideQuesta, tak jak wspominałem, instalacja jest bardzo prosta. Przegląd gier jest naprawdę przejrzysty, więc nie musimy tutaj chyba niczego więcej tłumaczyć. Drugą kategorię, czyli możliwość zmiany ustawień Oculusa, znajdziecie pod tą ikonką i zobaczcie, macie tutaj trochę tych opcji, z których możecie sobie korzystać. Ja najczęściej korzystam przed nagrywaniem z tych ustawień dotyczących rozdzielczości materiału, ponieważ mogę Wam nagrywać wtedy materiał Full HD 16:9, tak jak teraz. Natomiast możecie tu sobie potestować różne ustawienia, te, które Wam będą pasować. Zwróćcie sobie tylko uwagę na to, że im wyższe ustawienia, tym większe zużycie całego sprzętu, przez co może Wam się po prostu aplikacja bądź w ogóle interfejs zacinać. Także tutaj kwestia prób i błędów. Zobaczycie, które ustawienia dla Was są najlepsze. I trzecia kategoria, czyli to zgrywanie plików z headsetu i do headseta, czyli właśnie pod tą ikonką folderu możecie sobie znaleźć foldery, które znajdują się w waszym headsecie. I tutaj właśnie za pomocą tego plusika ja zgrywałem sobie do headsetu film, który potem wyświetlałem na big screenie. Także jest to bardzo proste, trwa chwilę i dzięki temu łatwo możemy sobie przenosić pliki zarówno z Oculusa, jak i do Oculusa. Przykładowo filmy, które ja nagrywam, mogę sobie ściągnąć tutaj z folderu Video Shots. Zobaczcie, wystarczy, że kliknę ikonę zapisz I od razu pojawia mi się okienko, w którym mogę podać ścieżkę, do której chcę sobie zgrać nagrane filmy. Aplikacja jest bezpłatna, jest jak najbardziej akceptowalna przez Meta, która jest właścicielem marki Oculus, także spokojnie możecie sobie legalnie z niej korzystać i naprawdę warto, ponieważ zdecydowanie rozszerza ono spektrum wirtualnej rzeczywistości, z którą macie do czynienia za pomocą headsetu Meta Quest 2. Jak sami zobaczyliście na tym filmiku, SideQuest to platforma, która ma wiele twarzy. Możemy tam zarówno grać, możemy tam konfigurować nasz sprzęt, możemy tam zgrywać również materiały. Podejrzewam, że aplikacja ta ma jeszcze różne możliwości, ale na tych głównych skupiliśmy się w tym filmiku. Dajcie znać, czy Wy w ogóle korzystaliście z SideQuesta, a może dzięki temu filmikowi zaczniecie z niego korzystać. Do zobaczenia, trzymajcie się i miłej walki w wirtualnej rzeczywistości. I oby tylko w takiej.